Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jedno ze skandynawskich przysłów mówi: droga jest obietnicą podróży. Podążając drogą, wypatrujemy za kolejny zakręt czy wzniesienie. Choć nie widzimy celu, ufamy, iż ktoś tę drogę kiedyś przeszedł i nie prowadzi ona donikąd. Dla świętego Wojciecha, przemierzającego bezdroża, drogą i drogowskazem była Ewangelia. Misją niesienie Jezusa tym, którzy Go jeszcze nie spotkali. Zapalanie światła wiary, zasiewanie Bożego Słowa i urzeźnianie ziarna świadectwem codzienności. Pozostawił swoje życie, karczując ścieżkę dla ludzi i Boga. Żył prawdą, iż jest tylko forpocztą dla Jezusa, niosąc w sercu nadzieję, że Jego życiowa droga prowadzi ku niebu i tam jest koniec Jego podróży.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.